Cześć Wam, witajcie w kolejnym shortsie. Dzisiaj mam dla Was haul z Rossmanna i pod koniec podam Wam, ile za wszystko wyszło. I w tym haulu możecie znaleźć kilka inspiracji dla dzieci w wieku 2-3 lat mniej więcej, bo w takim mniej więcej wieku jest moje dziecko. Oraz będzie kilka rzeczy takich kosmetycznych dla mnie. Najpierw polecimy jedzeniowo. Mam tu takie suszone truskawki. Nikodem bardzo lubi suszone, głównie truskawki i maliny, ale czasami jeszcze jakieś inne owoce może się skusi. I one ogólnie wychodzą dosyć drogo, bo 2,50 albo 3 euro. Dalej mam water wipes, to są dla mnie najlepsze chusteczki dla dzieci. I ogólnie sama też lubię używać, bo jak wiecie, się coś ubrudzicie czy coś takiego, to one są bardzo dobrze nasączone, więc wiecie, to się przydaje naprawdę. Oprócz tego mamy takie baby wash coś tam. I ja pomyślałam, że może to się będzie dało jako podkłady używać, bo zajmuje bardzo mało miejsca, więc 26 sztuk, więc może będzie akurat się sprawdzać. Dalej mam dwa płyny do płukania, akurat hipoalergiczne, na które była promocja, euro 50 chyba. Akurat takie wzięłam, oprócz tego jeszcze taką małą pastę Elmex, dlatego że dla dziecka naprawdę to na długo starcza. Ok, dalej zabawki. Kupiliśmy taki pociąg, to akurat była jedna z najdroższych rzeczy, 15 euro. Sorry, że zerkam, ale tam synek przyszedł. Mamy taki zestaw naklejek, więc cały taki zeszyt około 3 euro kosztował. I ostatnie dwie rzeczy z zabawek. Jedna rzecz do ubrania dla dziecka, a później przejdę do moich rzeczy. Więc mam dwie ciastoliny Play-Doh. Akurat chciałam dokupić, bo tamte trochę wyschły. Taki piasek kinetyczny, zobaczymy, jak to się sprawdzi. To kosztowało około 7-8 euro, coś takiego. I buciki takie do wody. Ok, tutaj macie ode mnie polecajkę, jak udało Wam się gdzieś znaleźć te płatki pod oczy, które polecałam. To były takie księżniczki, taka edycja Disneya. To te są takie same, tylko że te są w normalnej, stacjonarnej ofercie, a tamte były jakieś limitowane. W każdym razie działają tak samo i się też kleją. Nie wiem, czy w Polsce też są. Organizer na kosmetyki. To jest taka betonowa podstawka. Nie wiem jeszcze do czego, może na jakąś biżuterię. Kosztowało to 1 euro, więc stwierdziłam, że wezmę. Pianka z nowej edycji z Isany ze Stitchem oraz taki stick. I to jest Lip and Blush Jelly Tint. Zobaczymy, przetestujemy. Mokre chusteczki i pędzelek. Dobra. I za wszystko wyszło 62,42 euro. Dzięki, widzimy się w kolejnym shortsie. Pa, pa!